Druga edycja Płockiego Konkursu Akordeonowego Fermata już za nami. Organizatorem wydarzenia była Fundacja Przystanek Rodzina, a współorganizatorem Państwowa Szkoła Muzyczna.
Bardzo cieszymy się, że już po raz drugi możemy spotkać się tutaj. W tym razem niestety online, ale miejmy nadzieję, że w kolejnych latach uczestnicy będą mogli przyjechać do Płocka i poznać to wspaniałe, historyczne miasto.
Tegoroczny konkurs zgromadził prawie czterdziestu uczestników.
Jego taką nowością jest skierowana do uczestników prośba o zaaranżowanie, zinterpretowanie hejnału miasta Płocka. I uważamy to za znakomity pomysł wyróżniający ten właśnie konkurs, konkurs Fermata, od innych bardzo wielu konkursów akordeonowych, które organizowane są w Polsce i na całym świecie. I jest znakomitą promocją miasta Płocka. Uczestnicy otrzymali prymkę, tylko melodię hejnału i mogą wykazać się tutaj swoją kreatywnością w aranżacji tej melodii. I muszę przyznać, że interpretacje tej melodii są bardzo ciekawe, bardzo różnorodne. Miejmy nadzieję, że mieszkańcy Płocka rozpoznają swój hejnał.
Młodzi muzycy zaprezentowali bardzo wysoki poziom.
Słuchamy dzisiaj od rana wraz z profesorem Markiem Andryskiem z Akademii Muzycznej w Katowicach i magistrem Ryszardem Borysionkiem, nauczycielem gry na akordeonie w Szkole Muzycznej w Wejherowie. Z wielką przyjemnością prezentacji uczestników z całej Polski.
Płocka Galeria Sztuki zaprasza na wystawę fotografii Elżbiety Dzikowskiej. Wernisaż był jednym z pierwszych wydarzeń z udziałem publiczności zorganizowanych po przerwie spowodowanej pandemią.
Bardzo, bardzo tęskniliśmy do takich chwil jak ta w tym momencie, gdzie możemy się spotkać z Państwem i celebrować to święto artystów i galerii.
Wystawę zatytułowaną Świat jest w paski tworzy ponad siedemdziesiąt fotografii wykonanych z lądu i z powietrza podczas wielu podróży artystki. Prace zachwycają pięknem pejzaży i detalami.
Ja te paski obserwowałam szczególnie z góry, i z balonu, i z awionetki, i z motolotni, i chciałam Państwu je pokazać. Właśnie w Płocku jest ta premiera, bo ja kocham Płock. Ja fotografuję małe fragmenty natury, potem je przeskalowuję do dużych formatów. One stają się jakby abstrakcją, zaświadczając, że abstrakcji nie ma, że największą artystką jest natura, która inspiruje wszystkie gatunki sztuki.
Wystawę Świat jest w paski będzie można oglądać do dwudziestego siódmego czerwca.